Witam Państwa serdecznie. Jak Państwo widzicie, rabunki nie z tej ziemi. Pasowałoby to przerwać. No przerwę, ale jeszcze nie w tej chwili. Jeszcze nie w tej chwili. No i proszę Państwa, dzisiaj jest dwudziesty piąty sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Rabunki nie z tej ziemi. Ktoś powie, że zawczasu to robię, jeszcze miód nie zasklepiony, jeszcze pszczoły by przyniosły. Jak Państwo widzicie, co przyniosą, jak rabują. To znaczy, że nie ma nic. Że nie ma nic. Ten dymek odpowiednio, drodzy Państwo, poustawiać. Pomalutku zrobić i tyle. No nieprzyjemna sytuacja. Rzadko się zdarza, żeby dochodziło do tak intensywnych rabunków. Mimo że nawłoć kwitnie, to tak pszczoły tylko na siłę coś tam uciągną z niej i tyle jest. No tu, proszę Państwa, yy, obszar, w którym pracuję, staram się zadymić, żeby tu pszczoły mi nie wskakiwały. No i z tamtego ula została mi tu jedna ramka, muszę ją przenieść do innej transportówki. Akurat sobie wziąłem już inną transportówkę na nadliczbowe ramki. No i proszę Państwa, oto jest taka paśniejsza ramka. Tylko jest pytanie, ile tych paśniejszych ramek jest w tym ulu. No ta rodzina, co proszę Państwa, ona ma opinię, że słynie z agresji. Hmm. Ale nie widzę jakichkolwiek, proszę Państwa, przejawów agresji w tej rodzinie. O, jako jedna z nielicznych zaczyna w korpusie nadstawkowym tą nawłoć zaszywać.
No i tu nawet sobie, drodzy Państwo, ładnie tego nagromadziła. No jak widzicie Państwo, na razie tylko w jednym ulu, mimo że stara matka jest, pszczoły przystąpiły do wymiany matki. Cicha wymiana matki, mateczniki założone, chyba nierojowe, bo rodzina niezbyt wielka. Matka, no, ma lata wielkie, może więcej jak pięć lat. Stara. Tu matka była zmieniona. Cicha wymiana matki na wiosnę. Też była. Gdzieś w maju. Tu już nie pamiętam, czy się to wyroiło, czy nie. A teraz sobie inaczej poczynam z tym. No i teraz będę wchodził w to gniazdo. Będę wchodził w to gniazdo. Nie będę chciał ustabilizować to gniazdo na zimę, ująć ramek. No i tu, proszę Państwa, w ten dym pszczoły nie idą. To jest bardzo dobrze. O, już się udało jedną ramkę wyjąć. Proszę Państwa. No i proszę popatrzeć. Proszę popatrzeć. Już mam drugą ramkę. I w dodatku poważnie zarobioną.
Zobaczymy, co jest więcej. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć. No i tu jest dużo ładnego czerwiu, ładnych pszczół młodych. O, gdzie dam szeroką uliczkę, to ta rodzina pszczela będzie się dużo lepiej prezentować. I proszę Państwa, masę, masę młodego narybku. Masę, masę młodych, pięknych pszczół. To by znaczyło, że tu się dobrze dzieje w tej rodzinie. Ale proszę Państwa, nie wiadomo, ile warozy pod tym czerwiem, ile zdrowych pszczół się wykluje. W tym problem. No ale ogólnie w tym roku ciekawie się to zapowiada w mojej pasiece. Tu nie ma nic. Tu jest. trzy, pięć, osiem, dziewięć. No zobaczymy, może tą wyrzucę, bo to dopiero na rybki są. To można to wyrzucić. Młode. No jest masę młodych pszczół. Mimo że wąska uliczka, to grubo te pszczoły na tych plastrach obsiadają. To całkiem ciekawie wygląda. Tu jest dużo młodego czerwiu, tu też. I podejrzewuję, że pierwszy plaster może być jakaś tam węza nieodrobiona. No osiem plastrów rodziny pszczele miałyby dość. No i tu jest, widzicie? Dużo miodku, nowy plaster. Miodek trzeba wziąć, bo ramka potrzebna. Niestety. I teraz zostało osiem ramek. pięć, siedem, osiem. Ale przepatrzę to wszystko. I zaczerwione. Masę młodej, pięknej pszczoły.
Także te rodziny w tej chwili mogłyby przystępować do roju. A tu jest pyłek do rojenia. Mało tego pyłku. Ta nowa rasa pszczół, co mam w pasiece, ma dużo więcej pyłku. Trochę się ich boję, ale daruję im życie, niestety. No i tu nad tym gniazdem raczej nie widać spektakularnych, jakby to powiedzieć, rabunków. Dym rozwiązuje sytuację elegancko. Tak, i już pszczoły do takiej normalności chcę doprowadzić z tymi odległościami między ramkami, żeby miały dużo swobody, żeby mogły sobie gromadzić grubsze plastry, zapasy, plastry zapasami na zimę. Tak to troszkę, proszę Państwa, ciarki mi przechodziły między uszami, że może im na skutek tego braknąć pokarmu. A na dwóch kondygnacjach dawniej to zimowałem, ale proszę Państwa, wiecie jak to wygląda. Nie ma potem co z tym cukrem zrobić na wiosnę, jak się im na zimę naładuje. W tym jest cały problem. Bo jeszcze jak wiosna długa, taka nieprzyjemna, to rodzina pszczela da rady to przerobić, ale jak wiosna szybka, ciepła, no to pszczoły noszą na grandę. A i teraz to dobiję z góry. No i tu dość fajne gniazdo wyszło, osiem ramek. Rodzina mocna.
To się dość dobrze zapowiada. I drodzy Państwo, teraz to wszystko zapudrować. Mam nadzieję, że nie dojdzie do zagłady matek. No na, na dziś, dzisiejszy jeszcze trutnie są w pasiece. Ale jak będzie dalej, nie wiadomo. No i to letko, drodzy Państwo, proszę. To jest dość taki duży strzał w tą warozę. Co prawda dużo jest czerwiu. Dużo jest czerwiu w ulu. No i pszczoły pudrowane idą w górę jak rakiety. Także nie lubią pudru. No i to przytykam ile tyle, żeby dały rady to wszystko mi ładnie wyczyścić. No jeszcze przed zimą zraz delikatnie popudruję, proszę Państwa, bo tak wypada. I to będzie koniec. No niestety przed zimą trzeba będzie bardzo delikatnie to bez jakieś sitko popudrować. No i proszę Państwa, tym ujęciem z przeglądu tej rodziny pszczelej serdecznie się z Państwem żegnam.